Dobiega końca sezon 2022-23 i co za tym idzie, kończy się pierwszy sezon Roberta Lewandowskiego w barwach FC Barcelony. Była to dla niego kampania pełna wzlotów i upadków, zarówno indywidualnie, jak i drużynowo. Teraz jednak zdobywa on pierwsze mistrzostwo w barwach FC Barcelony i można powiedzieć, że ten rok był dla niego całkiem udany. Od kiedy Lewy pojawił się w FC Barcelonie, wszyscy oczekiwali, że przeniesie on świetną formę, jaką pokazywał przez 9 lat grania w Monachium, do Barcelony. Polak przez ten okres grania w Monachium zdobywał gole jak szalony. Pobił on m.in. rekord Gerda Müllera, zdobywając 41 bramek w jednym sezonie Bundesligi.
Does it! Yeah. The record they said would never be broken is now his and his alone.
Oraz dwukrotnie zdobył Złotego Buta i tytuł dla najlepszego piłkarza roku FIFA The Best. Teraz przejdziemy przez ten sezon wspólnie i przypomnimy sobie, jak przebiegał on dla Roberta Lewandowskiego. Można powiedzieć, że Robert z buta wbił się do LaLiga i przemawiają za tym liczby. Pomimo braku gola w pierwszej kolejce, to po 7 miał już tych trafień aż 9. Od tej pory jest królem strzelców i do tego momentu miejsca na szczycie listy strzelców LaLiga już nie oddał. Tym samym trofeum Pichichi dla najlepszego strzelca LaLiga ma już na wyciągnięcie ręki. Wszyscy byli zachwyceni tym, jaką formę prezentuje Lewy, a sam zawodnik wyglądał, jakby odżył w Hiszpanii i przeżywał nagle swoją drugą młodość. No a potem przyszedł mundial. Reprezentacja Polski na Mistrzostwach Świata trafiła do grupy z Argentyną, Arabią Saudyjską i Meksykiem. I to właśnie od spotkania z El Tri zaczął się dla Roberta mundial w Katarze. Bardzo ważny, bo prawdopodobnie ostatni. Celem dla Lewego, oprócz oczywiście wyjścia z grupy, było spełnienie swojego marzenia i zdobycia pierwszej w karierze bramki na Mistrzostwach Świata. I wywalczył on sobie do tego okazję najlepszą z możliwych. W 54. minucie spotkania w polu karnym sfaulował go obrońca Meksyku Hector Moreno i sędzia po dłuższej analizie VAR wskazał na 11 metr. Karny, który oczywiście powinien skończyć się bramką, bo przecież Robert jest specjalistą od wykonywania jedenastek, a sposób wykonywania karnych tak mylił bramkarzy, że praktycznie w każdym przypadku nie pozostawiał on szans na obronę. Jednak tym razem Polak uderzył inaczej i spudłował. Po Meksyku przyszedł czas na mecz o życie z Arabią Saudyjską i tam, pomimo bardzo ciężkiego meczu, w końcu się udało. Robert przechwycił piłkę od obrońcy Arabii, aby następnie umieścić ją w siatce, położyć się na murawie i zalać się łzami. Udało się. Robert w końcu ma swoją pierwszą bramkę na Mistrzostwach Świata. I można powiedzieć, że piłkarsko jest już spełniony. Drużynowo można powiedzieć, że ten cel również został osiągnięty. Wyszliśmy z grupy, a w 1/8 finału Robert dołożył jeszcze jedną bramkę z rzutu karnego, która zakończyła nasz udział na Mistrzostwach Świata.
O ile jesień Robert miał kapitalną, tak runda wiosenna wołała o pomstę do nieba. Polak zdecydowanie obniżył loty i zaczął zdobywać bardzo mało bramek. Po powrocie z Kataru nie był to już ten sam zawodnik. Nie było widać tego luzu w graniu i często u Roberta miały miejsce problemy natury technicznej, kiedy miał problem z przyjęciem piłki i prostym odegraniem do kolegów, ale także problemy natury fizycznej. A więc co mogło być przyczyną tak słabej formy Roberta? Numer 1 to brak idealnego okresu przygotowawczego przed sezonem. W związku z całym zamieszaniem, jakie miało miejsce przy transferze Roberta Lewandowskiego do Barcelony, Robert nie mógł w spokoju trenować. A po dołączeniu do Dumy Katalonii te przygotowanie też wyglądało inaczej i Robert nie uczestniczył w nim od początku. Całe te zamieszanie wtedy mogło skutkować tym, że Lewandowski na pozostałą część sezonu po prostu fizycznie nie dojechał. Drugim aspektem bez wątpienia jest właśnie mundial w Katarze. Bez wątpienia zeszłoroczne mistrzostwa były wielką niespodzianką zarówno dla piłkarzy, jak i dla trenerów i ich sztabów od przygotowania fizycznego. Bo w jaki sposób zaplanować przygotowanie na cały sezon, kiedy w środku wszyscy piłkarze się rozjadą i nawet nie wiadomo, w jakim stanie z tych zgrupowań wrócą. Drugą sprawą jest to, że przy wieku Roberto, o którym też zaraz powiem, takie anomalie mogą znacząco wpływać na formę zawodnika, która na pewno nie była taka, jaką on sam po sobie oczekiwał. 3 to właśnie wspomniany wyżej wiek. Lewandowski w sierpniu skończy już 35 lat. Wiadomo, w tych czasach, jeśli piłkarze dobrze się prowadzą, to są w stanie wydłużyć swoją karierę nawet o kilka dobrych lat. Ale myślę, że od pewnego momentu, pewnego poziomu już się po prostu nie przeskoczy. I wydaje mi się, że te dwie poprzednie sytuacje nie miałyby miejsca, a przynajmniej nie odbiłyby się na nim aż w takim stopniu, gdyby Robert był na przykład o 10 lat młodszy. Barcelona, pomimo że w lidze dominuje, to miała okres, kiedy strzelała bardzo mało goli. Wiele spotkań drużyny Xaviego kończyło się wynikami po 1-0. I nie była to też w 100% wina napastnika reprezentacji Polski. Po części były to też problemy kadrowe, a w konsekwencji brak zawodnika, który by Robertowi tę piłkę odpowiednio wyłożył. Jednak zastanówmy się, czy naprawdę było aż tak źle. O klasie Roberta Lewandowskiego może mówić to, że o jego jednym z najgorszych sezonów w ostatnich latach mówimy, kiedy ten wciąż ma 21 bramek zdobytych w sezonie ligowym, tym samym 4 bramki przewagi nad Karimem Benzemą, zdobyty Superpuchar Hiszpanii oraz hiszpańską La Ligę. Teraz właśnie pod koniec sezonu wszystko zaczęło już powoli wracać do normy. I w końcówce sezonu Robert już bardziej przypomina tego zawodnika, którego zapamiętaliśmy sprzed Mistrzostw Świata w Katarze. Co nie zmienia faktu, że wciąż nie jeden napastnik taki sezon uznałby za najlepszy w jego karierze. Po prostu Robert przyzwyczaił już nas do bardzo wysokiego poziomu I wszystko, co poniżej tego, traktujemy jako dramat zawodnika. W tym miejscu chciałbym również wspomnieć o tym, jak bardzo duży wpływ Robert ma na całą drużynę, a szczególnie na młodych zawodników FC Barcelony. Niejednokrotnie wypowiadał się o tym właśnie Xavi Hernandez, czyli trener Blaugrany. Szkoleniowiec ciągle wspomina o tym, że Robert jest prawdziwym liderem zespołu i wzorem do naśladowania dla młodszych kolegów. Uzbierał on nawet 6 asyst w lidze, co jak na napastnika jest całkiem przyzwoitym wynikiem. I przechodząc do podsumowania, sam jestem ciekaw, co wy myślicie na temat pierwszego roku Lewandowskiego w Barcelonie. Czy spełnił on pokładane w nim oczekiwania, czy może jednak zawiódł? Ja osobiście uważam, że tę kampanię trzeba jak najbardziej zaliczyć do udanych. I to pomimo bardzo słabych wyników Barcelony w europejskich pucharach. Pomógł on odbudować się poturbowanej Barcelonie, przyczynił się do odzyskania Mistrzostwa Hiszpanii po 4 latach i nie uważam tej kampanii za jakąś katastrofę. Po prostu był to trochę słabszy sezon, zważając na poziom, do którego zdążył już nas przyzwyczaić.